Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, to kolejne nasze spotkanie w ramach cyklu Gorzkich Żali. W tym roku poświęconym Eucharystii pochylamy się nad tym, co z Eucharystii dla nas najważniejsze. Mówiliśmy już o tym, czym jest Eucharystia. Mówiliśmy o tym, jak do Eucharystii się przygotować. Że Eucharystia nie zaczyna się w momencie, kiedy zadzwoni dzwonek, u drzwi do zakrystii ksiądz z asystą wychodzi, ale moja Eucharystia powinna się zaczynać już w domu, kiedy szykuję się do kościoła. Kiedy pomyślę o tym, na którą mszę pójdę, na którą, do którego kościoła, na którą godzinę, w co się ubiorę. Dzisiaj chcemy zrobić kolejny krok. Gdy były planowane te gorzkie żale, nie było myślane, że będą takie okoliczności Eucharystii, jakie są. Dzisiaj chcemy pochylić się nad przychodzeniem do kościoła. Jezus, usłyszymy to za chwilę, będziemy wyśpiewywać w gorzkich żalach, udał się na Górę Oliwną, aby się spotkać z Ojcem, aby tam się modlić. My czynimy to samo nie na Górze Oliwnej, ale w każdej świątyni. Jezus nie idzie sam, idzie z uczniami. Również nie idziemy sami. Warto postawić sobie pytanie, jak wygląda moja droga do kościoła. Czy jest to droga z nadzieją, radością? Dzisiaj, tak jak tydzień temu, większość nie przyszła do kościoła z różnych powodów, głównie z powodu koronawirusa. I oglądali transmisję mszy świętej w domu przez internet i bardzo dobrze. Ale wiemy, że również wtedy, kiedy epidemii nie było, wielu do kościoła nie przyszło. Dla wielu droga do kościoła jest jak coś niezwykłego, wyjątkowego, raczej od wielkiego dzwonu. Inni przychodzą regularnie, chociaż może nie bardzo wiedzą do końca po co, bo zwyczaj, bo tradycja. A inni? A inni z wytęsknieniem czekają na ten dzień. Przychodzą przed czasem, Czasem czekając pod drzwiami kościoła, który jeszcze jest zamknięty, bo nie mogą doczekać się spotkania z Bogiem. Co potrzeba na mszę świętą? Potrzeba chcieć przyjść. Takim jednym z rekwizytów, który no, przez lata towarzyszył, a dzisiaj chyba jest trochę zapomnianym, to książeczka do nabożeństwa. Aż dziwne, że przy pierwszej komunii rodzice swoim dzieciom jeszcze książeczki kupują. Potem te książeczki często są w ogóle nieużywane. A właśnie w tym czasie, kiedy ograniczony jest dostęp do kościoła, kiedy większość w trosce o swoje zdrowie, o swoich najbliższych zostaje w domach, to właśnie te modlitewniki powinny być na pierwszym miejscu. Modlitwy, litanie, pieśni. Bo skąd mamy czerpać inspirację? Skąd mam wiedzieć, jak się przygotować do Eucharystii? Otwórz książeczkę. A tam są modlitwy. Skąd mam wiedzieć, jak przyjmować komunię duchową? W tych lepszych książeczkach jest to opisane. Skąd mam wiedzieć, jak odprawić dziękczynienie po Eucharystii, po spotkaniu z Bogiem? Również w wielu książeczkach są mniej czy bardziej rozbudowane modlitwy. A jak się modlić? Czy ciągle tak samo? Litania, pieśni, psalmy, propozycje na różne okresy liturgiczne. Warto odnaleźć swoją książeczkę. Warto ją odkurzyć i może wziąć do ręki, zacząć z niej korzystać. Ona nie jest po to, żeby leżała gdzieś na półce. A później w wielu miejscach jest to praktykowane, że do trumny ludziom się wkłada książeczkę. Czasem się rodzi pytanie, no jeśli to była książeczka, której ktoś całe życie korzystał, z wytartymi rogami, wymodlona, to rzeczywiście jest to symbol, konkretny symbol wiary, która idzie za człowiekiem. A jeśli jest to książeczka kupowana specjalnie tylko na to, żeby włożyć komuś do trumny, no to, to dajmy sobie spokój z pustymi symbolami. Idziemy do kościoła. Warto powiedzieć, czego nie zabierać. Nie zabierać tego, co nas rozprasza. Dzisiaj takim rozpraszaczem w kościele jest komórka. Nic tak nie irytuje, jak telefon, który zadzwoni komuś.
Na środku kościoła albo gdzieś po boku. Ktoś, kto próbuje z kieszeni wyciągnąć telefon i czasem nawet to z grozą odbiera. Dlatego przygotowując się na Eucharystię, również warto o tym pomyśleć. Jeśli możesz, to w ogóle nie zabieraj telefonu ze sobą do kościoła. A jeśli jest to twoje narzędzie pracy, kontaktu z bliskimi, to każda komórka ma opcję wycisz, włącz tryb samolotowy. Nie przeszkadzaj. Świątynia, Kościół, Dom Boży. To jest dom Boży i brama do nieba. Taka sentencja, najczęściej po łacinie, widnieje na niejednej świątyni, jednej bazylice. Przypomina nam ona o tym, że Kościół jest miejscem szczególnym, miejscem, gdzie idę się spotkać z Bogiem. Ktoś powie, mogę się pomodlić wszędzie. Tak, możesz się pomodlić wszędzie, ale ludzie od początku wyznaczali szczególne miejsca tylko na modlitwę. Kaplice, świątynie, jakieś święte wzgórza. Miejsca wyłączone tylko na modlitwę, nie na zabawę, nie na imprezy, nie na kłótnie. Miejsca, aby mógł się spotkać z Bogiem. Aby wszyscy wiedzieli, że wchodząc do tego miejsca, zasadniczo nie powinni mi przeszkadzać, bo idę się pomodlić. Do tego służy Kościół. Miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Te słowa usłyszał Mojżesz, gdy szedł na spotkanie z Bogiem, te, gdy ten objawił mu się na pustyni, gdy pasł owce w krzaku gorejącym. Miejsce, do którego wchodzisz, jest ziemią świętą. Także ten kościół był poświęcony, konsekrowany ponad sto dwadzieścia sześć lat temu. Czy mam tego świadomość? Bo czasem ludzie wchodzą do kościoła bardziej turyści niż świadkowie wiary. Dlatego przez wieki architekci wymyślili, że do kościoła się nie wchodzi od razu. Dlatego mamy tak zwany przedsionek, kruchtę, czy jakby tam jeszcze tego miejsca nie nazywać. Drzwi i przedsionek kościoła, które można powiedzieć są taką strefą buforową. Przechodzisz z świata zewnętrznego na spotkanie z Bogiem. Jest to miejsce, aby się wyciszyć. Jest to miejsce, aby pomyśleć, po co tutaj przyszedłem. Pomodlić się, spotkać z Bogiem, skorzystać z sakramentów, usłyszeć Słowo Boże, czy, czy w sumie może sam nie wiem, po co ja tutaj przyszedłem.
Furta kościelna stoi między światem zewnętrznym a wewnętrznym przybytkiem, między targowiskiem a świętością, między tym, co należy do całego świata, a tym, co poświęcone Bogu. Gdy ktoś przez nią przechodzi, ona przemawia do niego. Pozostaw wszystko na zewnątrz, co nie należy do wnętrza. Wszystkie światowe myśli, pragnienia, troski, ciekawość i próżność. Wszystko, co niepoświęcone, pozostaw za progiem. Oczyść się, bo wstępujesz w miejsce święte. Jeszcze jeden wymowny symbol, chyba w każdym kościele. Może na niego nie zwracamy uwagi, bo wydaje się czymś oczywistym, ale stopnie. Wchodząc do kościoła, mamy zawsze przynajmniej jeden, dwa, trzy schody, trzy stopnie. To nie jest po to, żeby nam utrudnić dojście. To jest po to, żeby nam uświadomić, że zbliżam się, wchodzę do góry. Gdybyśmy tak szli, to jesteśmy bliżej ołtarza, mamy kolejne stopnie. Ołtarz jeszcze wyżej, tabernakulum jeszcze. To ma kierować nasze myśli ku górze. Bo jesteśmy na ziemi, tak, stąpamy po tej ziemi, ale mamy wznieść swoje oczy ku Bogu. Przedsionek Kościoła jest zatem ostatecznym momentem do zatrzymania się, do wyciszenia. Cisza, której tak często nam brakuje. Pragniemy odnaleźć Boga, ale nie można Go znaleźć w hałasie i niepokoju. Popatrzcie na naturę, jak drzewa, kwiaty, trawa rosną w doskonałej ciszy. Popatrzcie na gwiazdy, księżyc, słońce, jak poruszają się w ciszy. Im więcej otrzymamy w ciszy, tym więcej możemy dać w czynnym życiu. Potrzebujemy ciszy, byśmy mogli docierać do dusz. Te słowa Matki Teresy z Kalkuty stają się dla nas inspiracją. A może powinny być zachętą do tego, żeby rzeczywiście wchodząc do kościoła się wyciszyć. Jest to element do rachunku sumienia dla każdego, również dla nas, księży, którzy czasami zapominamy, wchodząc gdzieś w biegu z rozpędu, może na ostatnią chwilę. Ziemia, na której stoisz, jest święta. To jest Bóg, pomyśl o tym. Człowiek Naturalnie milczy, kiedy go coś zachwyca, kiedy go coś gnębi, gdy cierpi, gdy oddaje się jakiejś myśli, sprawie, a także wtedy, gdy chce się modlić. Jednym słowem milczymy, kiedy przeżywamy coś głęboko, kiedy coś nas naprawdę dotyka. Czy nie tak powinno wyglądać moje spotkanie z Bogiem na modlitwie? Dlatego warto przyjść do kościoła chwilę wcześniej. Nie na ostatnią chwilę, nie w biegu, nie zdyszanym, bo wtedy trudno usłyszeć własne myśli. A potem mówimy, że no przyszedłem, w sumie nic z tej mszy nie zrozumiałem, nic do mnie nie dotarło. Może nie warto przychodzić. Jeśli wygonimy ciszę z kościołów, to gdzie ją znajdziemy? Może to jest tajemnica, że ludzie w dzisiejszych czasach szukają ciszy. Że już nawet w pociągach ekspresowych są robione specjalne sektory ciszy, aby ktoś mógł w spokoju posiedzieć, pomyśleć, zebrać myśli, przygotować się do tego, co go czeka. Wchodząc do kościoła, czynimy znak krzyża. Dzisiaj ze względów na koronawirusa kropielnica jest pusta, ale zwykle ten znak czynimy mniej czy bardziej świadomie, bo ta woda święcona przy wejściu do świątyni właśnie za tym przedsionkiem, za tym miejscem wyciszenia ma przypomnieć Tobie i mi: jestem dzieckiem Bożym, zostałem ochrzczony. Przez sakrament Chrztu Świętego zostałem wprowadzony do Kościoła. W niektórych domach do tej pory przy drzwiach, bo w innym miejscu jest pojemniczek z wodą święconą, aby modląc się, wychodząc z domu, zanurzyć rękę i pobłogosławić siebie i innych. Wymowny znak. W Wielkim Poście, co prawda nie tak wcześnie, ale w Wielkim Poście pod koniec jest przewidziane w liturgii, że specjalnie opuszcza się, oczyszcza się te kropielnice, żeby były puste. Żeby ludzie dostrzegli może brak tej wody święconej, aby na nowo pobłogosławiona w noc paschalną, w liturgię Wielkiej Nocy, przypomniała nam, że swoje źródło, źródło wiary, źródło ożywczej wiary czerpiemy od Jezusa Chrystusa. I pewnie trzeba dbać o higienę. Dlatego pewnie przez jakiś czas tej wody kropielnicy nie będzie, ale co szkodzi, żeby nabrać wody święconej i mieć w domu, tylko dla siebie. A przypominać sobie o tym znaku, że Bóg mnie wybiera.
Wielka jest tajemnica naszej wiary. Nie zrozumiemy Eucharystii, jeśli się nad nią nie pochylimy. Nie usłyszymy głosu Boga, jeśli nie zdobędziemy się na chwilę ciszy. Tylko za chwilę wystawimy Najświętszy Sakrament. Za chwilę będziemy wyśpiewywać tekst Gorzkich Żali. Ale też przed błogosławieństwem będzie chwila ciszy. Nie po to, żeby się nudzić, żeby patrzeć na zegarek, ale po to, żeby patrzeć na Najświętszy Sakrament i zapytać: Boże, co mam dzisiaj od Ciebie usłyszeć? Dzisiejsza liturgia słowa mówi o otwarciu oczu niewidomego, ale też otwarcie oczu i uszu jest nam potrzebne. Otwarcie oczu, aby zobaczyć, ile symboli kryje się nawet w takim prostym wejściu do kościoła. Otworzyć uszy, aby usłyszeć, co Bóg chce mi przez to powiedzieć.